No i cześć, zobaczcie, chciałem Wam pokazać tutaj taką metodę, jak można zrobić taką rabatkę w polu, w łące, albo po prostu w trawniku, jak macie jakiś taki z tyłu domu. Tu u nas tak mniej więcej wygląda, to jest właściwie taka bardziej łąka, bo to jest taki mm, trawa, która nie była za bardzo siana, ewentualnie dosiewana. No i żona tutaj postanowiła, że sobie zrobi e, rabatkę z tyłu kwiatkową. No i w zeszłym roku to wyglądało tak, że po prostu wykopała ten trawnik, zasadziła, no i to było straszne, bo ja kosząc trawą, trawę kosą, to po prostu ciągle wchodziłem, miałem obawę, że jej coś skoszę, więc zawsze albo nie dokaszałem, przez to tutaj zielsko rosło takie, zasłaniało jej e, tą rabatkę, do tego zrobiło się taki dołek, w ogóle wyglądało to strasznie, to w ogóle było nieudane, więc stwierdziłem, mówię sobie, musisz to jakoś oddzielić. No i ona zaproponowała, że po prostu damy krawężnik. Zobaczcie, tak jak tutaj, zwykły krawężnik obrzeże sześć na dwadzieścia, który po prostu ogrodziłem. Tutaj miejsce, troszeczkę podniosłem to do góry, żeby się wyróżniało. Tutaj się jeszcze oczywiście dosieje trawy, więc ten krawężnik tak naprawdę zniknie, ale ja będę miał bezpieczeństwo, że będę mógł trawę dokosić do samego krawężnika, a tam dalej sobie już kwiatki będą mogły spokojnie rosnąć. I tutaj to już jedno tak mam, tak to mniej więcej wygląda, to jest taki dwa metry na metr. Trzymam takie dwa metry kwadratowe, krawężnik jeden ma metr, przypominam. Słuchajcie, i yy, tak to wygląda. Yy, myślę, że kiedy to obrośnie trawą, też będzie trochę inaczej, oczywiście się bardziej zazieleni, będziemy to na bieżąco oglądać, jak to będzie tutaj rosło. Co to są za kwiatki, to mi się nie pytajcie, spróbuję się dowiedzieć. Chyba są piwonie, to, to brązowe. I tutaj robię następną. Już tutaj może po kolei pokażę. Najpierw oczywiście poszerzam to miejsce, bo tutaj wcześniej było taki jest filmik rabatka naturalna. To po prostu była taka łąka, tak urosła. No ale niestety nie będzie rabatki naturalnej, żona stwierdziła, że sama sobie ją zagospodaruje. Będzie stworzona przez człowieka. A więc tutaj w tym miejscu teraz wykopuję jeszcze led darń, żeby stworzyć to miejsce. Potem to się zasieje. To jest akurat najmniejszy problem, wiecie, trawa to rośnie sama. E, wydobywam i zaraz tutaj będę układał krawężniki. Krawężniki już tam mam przygotowane. I e, sobie zaraz zrobię miejsce. Tu jeszcze muszę dobrze wycyrklować, żeby nie robić za blisko tych drzewek. Ok, słuchajcie, w każdej takiej robocie musimy od czegoś zacząć, albo mieć najlepiej jakiś punkt odniesienia. Moim punktem odniesienia jest tutaj e, ta płyta od ogrodzenia. Po prostu staram się zrobić, żeby ta rabatka była zrobiona wzdłuż równolegle, tak samo jak tam zrobiłem. Taka sama odległość, żeby była tutaj, jak i tam będzie na końcu. A więc tą pierwszą płytę sobie wstawiłem równolegle do tej płyty. Nie robię tu żadnych betonów, nic, bo tu potem nikt nie będzie chodzić. To jest tylko takie obrzeże oddzielające od trawnika. Następnie pierwszą co rzeczą, oj, przepraszam, to oczywiście trzeba Zrobić sobie narożnik. To jest najważniejsze. Oczywiście potrzebujemy poziomicy i najlepiej mieć jakiś winkiel. Słuchajcie, sprawdzamy sobie, przykładamy, no już bezprecyzyjnie, super, ale żeby tutaj zapasowało, żeby to było. Poziom jest, jest. I tak sobie wkładamy, czyli to już będzie. Teraz następną będziemy mogli jechać już tak i sobie potem złączyć. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że taki krawężnik to nie jest idealny. To, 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 to nie jest... O, nawet widać, on jest taki lekko łukowaty. Mm, dlatego to nie jest jak kładzenie płytek. Trzeba sobie wziąć małą poprawkę na wszystko. Lekko go już sobie teraz obsypuję, żeby on już, już został i potem kopię następne e, miejsca. E, jest, można sobie zadać też pytanie, bo tak sobie pomyślałem, że nie powiecie, a gdzie betony, kurde, kłaść, przecież to można plastikowe takie obrzeże kupić. Słuchajcie, te plastiki to ja wam powiem, że tak, według mnie one wyglądają średnio. Ale dobra, kwestia gustu. A one są drogie. One są naprawdę cholernie drogie. Takie porządne plastikowe obrzeże, nie mówię o tej tasiemce. Takie porządne plastikowe obrzeże e, kosztuje naprawdę kupę kasy. I taki krawężnik, który kosztuje, no okej, ten atrocetowy to jest teraz już, no ale tak do dwudziestu złotych kupicie, tam siedemnaście osiemnaście złotych w tej chwili kosztuje za metr. Jest na zawsze. Ten plastik, wiecie co, można go zniszczyć kosą, kosiarką, podeptać, yy, bo się połamie, też, też wcale nie jest tanie. Yy, też trzeba się trochę pomęczyć z montażem tego, to jest na zawsze. A myślę, że te rabatki rzeczywiście, to mam nadzieję, że one już będą po prostu na zawsze i będę miał spokój z oddzieleniem, ale zresztą taki krawężnik nic się nie stanie. Jakby co, mogę go wykopać, mogę go gdzieś skopać gdzie indziej, mogę go sprzedać, nie wiem, na internecie po prostu jakby co. No i tak mamy już prawie zrobione. Te ostatnie dwa wstawiam. Ten, tutaj zaraz ten. Najpierw jadę sobie po prostu tą stroną. Sprawdziłem, czy mam sto, bo tam mam na początku sto, tu mam sto. Teraz na końcu muszę mieć sto, ale oczywiście muszę wziąć sobie poprawkę na to, że krawężniki czasami mogą mieć sto, a czasami mogą mieć dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, a czasami mieć sto jeden. Dlatego też ostatni narożnik sobie już dostawiam dwa naraz, żeby po prostu zgrać, żeby to było ładnie. No i my, słuchajcie, myślę, że robota jest skończona, zobaczcie. Trochę dzisiaj wieje. Wyrównałem równo, ściągłem z deską. Dalej to już zostawiam e, sadzącej. Zobaczymy, co tu będzie posadzone i później będę, myślę, że wrzucał jakieś shorty, e, pokazując, co tutaj rośnie, jak to wygląda. Jeszcze taka uwaga, oczywiście w koło tutaj siejemy trawkę, przysypujemy ziemią lekko i myślę, że będzie ładnie. Pozdrawiam, na razie.